Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka p l. Dzisiaj moim i Państwa gościem pan, jest pan Jacek Schmidt, Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
No i tak, mieliśmy, zaplanowaliśmy sobie, że porozmawiamy o ojcu Adamie Szustaku. Pan się nim zajmował i tym, co głosi. Ja tutaj reaguję kolejny raz na telefon jednej pani z jednego miasta na Mazurach, gdzie, która zadzwoniła do mnie przerażona, zgorszona i oburzona, bo w jej parafii mają być przed świętami Wielkiej Nocy rekolekcje przez niego prowadzone o małżeństwach, o, o związkach niesakramentalnych i dla związków sakramentalnych. No i jak ona zajrzała do internetu, co on tam mówi, to, no to była przerażona. Natomiast nim przejdziemy do tego tematu, widzę, że przywiózł pan, postawiłem go za nami, przywiózł pan nowy swój obraz. Co pan o nim powie? Co to za obraz?
No to jest obraz, który najczęściej maluję w kolejnych wersjach, kopiach Matki Bożej Gietrzwałdzkiej z Bazyliki Gietrzwałdzie, z ołtarza głównego.
Hmm.
Bardzo istotny dla mnie motyw, Matka Boża Gietrzwałdzka. Zachęcam do pielgrzymek nieustannie.
Bo z tego, co pan mówi, że to kolejny, kolejna wersja, kolejna kopia, to znaczy pan jako malarz zawodowy maluje te obrazy i z tego żyje, ze sprzedaży.
Tak, to jest obraz dla, dla kogoś, dla pewnej pani, która oczekuje na, na ten obraz, więc już można go obejrzeć u, u pana podczas rozmowy naszej.
To znaczy, gdyby ktoś chciał taki obraz mieć, to mógłby u pana zamówić.
Tak, tak, najlepiej przez maila albo przez telefon.
A jaka to jest technika? Jakaś specjalna?
No ja mam wypracowaną taką swoją technikę łączoną, więc to jest obraz malowany za pomocą gwaszu. To, to jest taka, to są farby wodne. Dawniej to były tempery, czyli taki stary sposób malowania. Do tego dochodzi akryl i jeszcze stosuję farby reliefowe do konturów, takie no, grube konturówki.
To znaczy ten obraz w jakiejś mierze jest wypukły.
Tak, on, on ma taką fakturę, tego teraz nie widać, ale jak się popatrzy na żywo w realu, to, to on robi takie wrażenie przez to, jakby niby witrażu, coś takiego.
To jak jesteśmy przy takich tematach, to jeszcze niech pan pokaże swoje książki, żebyśmy przypomnieli, że one są.
No tak, książki, z tego co wiem, to są moje egzemplarze autorskie, ciągle są w wydawnictwie Freedom, na stronie można zamawiać. Kościół Ducha, to jest o historii ruchu charyzmatycznego, jego protestanckich korzeniach. I szok charyzmatyczny, Powstał dwa lata temu i to jest o współczesności ruchu charyzmatycznego w Polsce. Przy czym ja już mam świadomość, że to też już jest książka historyczna, bo ta współczesność galopuje, jeżeli chodzi o charyzmatykę.
Ale ma, ta książka ma nową szatę graficzną. Widzę, kolejne wydanie.
Tak, to jest to, jest to wydanie właśnie w Freedomie, poprawiona okładka, zmieniona. Także.
No i tak, jak się ogląda programy, bo tak, ten ojciec Adam Szustak, no to jest celebryta katolicki, ma kilka kanałów na YouTube, oglądalność jest niesamowita, to są setki tysięcy. On jest taki, no, ja bym powiedział, skrajnie liberalny, ale taki bardzo sprawny w rozwadnianiu różnych tematów, bo nie tylko chodzi o, o, o małżeństwa niesakramentalne, znaczy związki niesakramentalne, ale też no, na przykład w kwestii y, obrony życia wypowiada się w taki sposób, że ostatecznie to jego stanowisko jest takie jak y, no, liberałów w Sejmie.
Mhm.
Y, I teraz, y, no, jakby pan zaczął od, na ten temat mówić, co by pan powiedział, jakie były tutaj pana badania, wnioski?
To znaczy, pan zaczął naszą rozmowę od stwierdzenia, że zajmowałem się dominikaninem Adamem Szustakiem. Jakoś nie może mi przyjść przez usta słowo ojciec, bo to, bo to jest trochę upokarzające dla, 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 takich, dla ojców, tak.
Mhm. Ojców.
Otóż no, moje zajmowanie się polegało na tym, że wysłuchałem pod kątem naszego spotkania, naszej rozmowy, tej konferencji na temat um, udzielania komunii osobom w związkach niesakramentalnych, czyli
Ale przepraszam, wcześniej też pan jednak śledził jego...
śledziłem, ale to było parę lat temu i, no i wtedy jakoś już stwierdziłem, że to nie ma co. Wrażenie było takie, że jest to bardzo sprawny manipulator, taki celebryta, manipulator, głoszący niby, niby tam odnosi się do, do Pisma Świętego, do Ewangelii. Na jego kanale jest w zasadzie każde, każde, każda księga biblijna jest omówiona przez kilka wypowiedzi, kilka programów, ale jakby to streścić tak wizualnie Państwu, na czym polega problem. Kilka lat temu, myślę, że to było sześć siedem lat temu, dyskutowałem z pewnym księdzem, wtedy mieszkałem jeszcze na Pradze Warszawskiej, z księdzem, który Tak pomiędzy modernizm, modernizmem a tradycją. Dyskutowaliśmy o różnych rzeczach. On mnie kiedyś zaprosił na obiad, no ale tak się akurat złożyło, że na ten obiad przyjechali też niespodziewanie takie małżeństwo czterdziestoparolatków związani z domowym kościołem i dwójka ich dzieci, nastolatków, takich pomiędzy gimnazjum a liceum. I, i w zasadzie jakby ten, nie, nie, nie porozmawialiśmy wtedy, ponieważ ta czwórka tych ludzi była zafascynowana ojcem Szustakiem, dominikaninem Szustakiem. No i jakby te dzieci, te ci nastolatkowie taki, opowiadali o, o swojej fascynacji. I to, ten obraz świata, jaki oni mieli, poza tym, że no, ja byłem wychowywany w taki sposób, że dzieci przy stole to nie odzywają się niepytane, mogą odpowiadać na pytania, ale nie, nie powinny być w centrum uwagi, ponieważ no wtedy
No i pełnoprawnymi członkami dyskusji.
tak, a, a tutaj to, to te dzieci właśnie były taką chlubą tak, w, w oczach tych rodziców i wtedy miałem taką myśl, że ta pseudoformacja taka modernistyczna, bo, bo oni byli namiętnymi słuchaczami, oglądaczami. Do...
Znaczy dodajmy, ja bym dodał jedno, że jak się go ogląda, no to ja sobie zadawałem też pytanie, skąd taka popularność, prawda? No i, i że on prezentuje takie miękkie chrześcijaństwo pogodzone z tym światem, nie, nie, nie żądające wiele, nie, nie straszące niczym.
Mhm. No tak, i w tamtym czasie pamiętam, że duże wrażenie na mnie zrobiła pewna analiza poglądów Szustaka, której dokonał taki redaktor Michał Murgrabia, nie wiem, czy pan kojarzy to nazwisko.
Tak, tak, znam, znam.
On na swoim, na swojej stronie, która wtedy była aktywna, Apologeticum, zrobił taką wielowątkową analizę jego poglądów, wykazując, jak bardzo szkodliwe jest to nauczanie, te katechezy czy, czy ten przekaz. Także jak sobie Państwo wpiszecie Apologeticum Szustak, to Wam wyskoczy ten, ten, ten program. Natomiast no, wysłuchałem tej, tej konferencji, nie?
To ostatnia konferencja jakaś.
Tak. I to jest przyczynek do, do no, poważnej refleksji, bo to nie jest tylko problem Adama Szustaka, dominikanina, A bo to jest też problem dominikanów, którzy tam każdy z nich współcześnie to, to penetruje jakieś rejony takie modernistyczne. Natomiast ten wykład, ta konferencja rekolekcyjna, bo no, na mnie zrobiła duże wrażenie sprawności, takiej sprawności intelektualnej, manipulacyjnej. Na czym to polega? Otóż Adam Szustak zaczyna od analizy dekalogu dziesięciu przykazań, ale w taki bardzo specyficzny sposób i to jest na takiej zasadzie, jakby wrzucił słuchaczom taką ryb, taką wędkę, tak złapał ich na taki haczyk i tak prowadził do tej konkluzji jakby końcowej. Czyli konkluzja końcowa jest taka, że, że właściwie jeżeli jest pragnienie, miłość Pana Boga, to, to jest się w związku takim w konkubinacie czy w związku niesakramentalnym, to oczywiście można przystąpić do komunii. Taki, taki jest jakby cel. A zaczyna się od tego, że no, mówi o, o dekalogu w taki sposób, że te przykazania nie dotyczą teraźniejszości, tylko jakby naszego postępowania, tylko przyszłości. O co chodzi?
Przyszłości czy przeszłości?
Przyszłości, przyszłości, tego, co się ma wydarzyć w przyszłości.
Przyszłości.
I według niego no to polega to na tym, że te przykazania w oryginale zaczynają się od takiego zwrotu będziesz miłował, albo nie będziesz ukradł, nie będziesz cudzołożył. Czyli to słowo będziesz dotyczy tego, co się ma zdarzyć w przyszłości, ale też w takim kontekście on jakby prowadzi taką analizę, że jeżeli my odpowiemy, odpowiemy relacją miłości, osobistą relacją do Pana Boga, to Pan Bóg w zamian za to obdarzy nas łaską niecudzołożenia, nie kradzenia, nie zabijania.
Przyszłości.
Czyli to, to jest, to jest czysty protestantyzm. To jest, to jest, bo na czym polega dekalog? Na nakazie. Nie? Bóg nakazuje albo wskazuje, czego nie powinniśmy robić, albo no, powinniśmy miłować, czcić ojca i matkę swoją i tak dalej. I od tego wychodzi. I potem jest właściwie krok po kroku takie wprowadzanie ludzi w, w myślenie papieża Franciszka
Z nadinterpretacją dodatkową.
z, z Amoris Laetitia. Przy czym jakby główna, główny zarzut jest taki, że no, nie powinien się wypowiadać ktoś na temat myśli Franciszkowej, jeżeli nie przeczyta Amoris Laetitia.
gdzie jakby istotą tego przekazu franciszkowego, tej interpretacji dominikanina, to jest to, że jeżeli ktoś jest w związku niesakramentalnym, ale, no i to ale jest, jest tutaj kluczowe, ale zarówno partner, jak i partnerka miłują Pana Boga, chcą poznawać Pana Boga, chcą się zbliżać do Niego, to um, ksiądz, który powinien im towarzyszyć, kierownik duchowy albo spowiednik, powinien rozeznać, na ile ta ich miłość do Boga, nie między sobą, ta miłość do Boga usprawiedliwia akt seksualny pomiędzy nimi. I w momencie, kiedy na podstawie Amoris Laetitia, kiedy ksiądz i ci ludzie uznają, że wystarczająco pragną relacji z Panem Bogiem, to nie popełniają grzechu, realizując się w miłości fizycznej.
No to trochę zmienił poglądy. Ja ostatnio oglądałem jego program na ten temat sprzed pięciu lat. Prawda? I on mówi, no absolutnie nie macie dostępu do Komunii Świętej, ale no nie, nie zachowujcie się tak, jakbyście byli poza Kościołem i poza relacją z Panem Bogiem, bo życie religijne jest o wiele bogatsze i możecie mieć głęboką relację, więź z Panem Bogiem, niezależnie od tego, czy macie dostęp, czy nie macie dostępu do Komunii Świętej, prawda? Ale to podkreślam, że nie mogą do Komunii Świętej przystępować.
No tak, ale wtedy jeszcze nie było nauczania papieża Franciszka w Amoris Laetitia. I teraz to jest taka rzeczywistość, tak jakby naciągania rzeczywistości, wie pan, takiej, no bo ja też z uwagą słuchałem te, te, tej wypowiedzi Dominikanina, no ponieważ od ponad dwudziestu lat jestem po rozwodzie. O rozwód wystąpiła moja żona.
Znaczy o rozwodzie cywilnym.
Po rozwodzie cywilnym, tak. O rozwód wystąpiła moja żona, a potem się związała z kimś, kto już zmarł. Ostatnio też jej proponowałem, że moglibyśmy zamieszkać ponownie razem. Nie chodzi o jakąś bliską relację, bo, bo to może być trudne, ale chodzi o naprawienie naszego sakramentu, ponieważ no, ja jestem przekonany, że pierwszą rzeczą, pierwszą rzeczą, boję się tego pytania, boję się odpowiedzi na sądzie ostatecznym po mojej śmierci, czy po śmierci Beaty, będzie, Jacku, Beato, co zrobiłaś, co zrobiłeś ze swoim sakramentem małżeństwa? Ponieważ to, co jakby znika z optyki dominikanina Adama Szustaka, to jest sakrament. Sakrament, który łączy nierozdzielnie mężczyznę i kobietę. Pan Jezus powiedział, że to, co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Nie? I, I to, co robi papież Franciszek w interpretacji Adama Szustaka, to jest właśnie rozdzielanie tej rzeczywistości, która jest święta. Jakby pomiędzy nami, w naszej relacji jest obecny Jezus Chrystus. Nie? Żona jest po to, aby, aby chronić męża, aby, aby go wspierać w różnych jego życiowych aktywnościach, a mąż jest po to, aby chronić żonę, dawać jej poczucie bezpieczeństwa. Ta, ten wzajemna miłość pomiędzy...
Dbać o zbawienie.
Tak.
Ale tak, wejdę panu w słowo, bo y, ostatnio jakby zacząłem robić też, nie, nie był to mój pomysł, tylko prośby różnych osób, programy właśnie o stwierdzaniu nieważności małżeństwa i pan, y, i pan, i, i pana żona stosunkowo niedawno wystąpiliście jedno i drugie jakby oddzielnie z tego, co zrozumiałem, o, o stwierdzenie nieważności małżeństwa i proces trwał bardzo długo i sąd uznał, że małżeństwo było ważne.
Mhm. Tak, tak. Tak, to było w, na przestrzeni dwa tysiące szóstego dwa tysiące siódmego roku. E, przy czym tutaj konkretnie chodziło, bo ludzie często jakby sobie to mylą, tu chodziło o, o to, o sprawdzenie przez sąd kościelny kompetentną władzę w imieniu Pana Boga, czy w momencie zawarcia sakramentu, czy nie było przeszkód, które go unieważniają. Nie?
Ale czy to były dwa procesy, czy jeden proces?
Najpierw ja wystąpiłem, a jakby wkrótce potem moja żona powtórnie, dlatego to trwało jakby tak podwójnie.
Ale to połączono w jeden proces.
Tak, połączono to w jeden proces, tak. Bo tam chodziło o argumentację. Moja żona miała swoje argumenty, ja swoje. Przy czym im dłużej trwał ten proces, no ja się oczywiście modliłem też o, o, o pełnienie woli Pana Boga, no to we mnie było takie przekonanie narastające, że nasz sakrament jest ważny. Nie? I, no i od tego, od tego czasu jakby przeżywam swój sakrament w samotności, ale dla mnie tutaj kluczem, fundamentem to jest ślub, który złożyliśmy sobie, ale przede wszystkim Panu Bogu. I to, to Bóg nas nie zwalnia z tej, z tej, z tego ślubu, prawda? To jest jakby na wieki jesteśmy połączeni. Natomiast idąc torem myślenia dominikanina Adama Szustaka, no to teraz no, jestem w takiej sytuacji, że żyję samotnie, no i pojawia się ktoś, kobieta, która, która się zakochuje, prawda? Albo ja się zakochuję. No i teraz
Znaczy mówi pan o hipotetycznej sytuacji.
hipotetycznej sytuacji, tak. I teraz ta druga osoba kocha Pana Boga, nie chce, chce też i modli się, chodzi do kościoła, jest samotna i tak dalej. I teraz zgodnie z tą logiką właściwie jeżeli, jeżeli ta, i to, to jest bardzo subiektywne, no bo kto to ma ocenić, nie? Jeżeli ta miłość do Pana Boga jest na tyle wys- głęboka, wysoka, nie wiem, przestrzenna, angażuje nas, no to możemy zamieszkać razem. Nawet nie chodzi o akty takie współżycia w celu prokreacji, no bo w moim wieku to już jest trudno o to, prawda?
No, wie pan, Charlie Chaplin miał osiemdziesiąt lat i miał syna.
Natomiast no, to już zostawmy ten, ten wątek. Natomiast chodzi o takie bycie bliskie, prawda? Dla mnie to jest, to jest grzech ciężki. I teraz ja to rozeznaję w swoim sumieniu, nie? W swoim sumieniu. Natomiast Dominikanin Adam Szustak zachęca ludzi do tego, żeby to przemyśleli, żeby się na, to, na tą rzeczywistość otwierali, ponieważ według niego to jest takie poznawanie prawdy, też ten, ten argument dotyczący prawdy jest bardzo taki manipulacyjny, ponieważ ten, ten Dominikanin twierdzi, że jesteśmy w trakcie poznawania prawdy, że to, co Pan Bóg objawił na, w czasie, jak Pan Jezus był i pierwszym apostołem, to, to jakby jest zaczątek poznawania prawdy, ale ten proces cały czas trwa. I teraz w dziedzinie relacji damsko-męskich w sakramencie, czy w małżeństwie, no to papież Franciszek jakby przesuwa granice poznawania prawdy.
Mhm.
I ta prawda jest właśnie taka, jaką głosi Adam Szustak. Moim zdaniem to jest To jest herezja taka bliska myśleniu Teilharda de Chardin, nie? O ewolucji dogmatów, o, o takiej przemianie, wie pan. I, e...
I to jest, ja, ja o tym mówiłem w programie o Szustaku, że to takie powolne, ale wcale nie takie wolne rozmydlanie, rozwadnianie prawd wiary. A mam takie pytanie do pana, bo w tych programach starszych Szustak proponuje, że no dobrze by było, gdybyście weszli w białe małżeństwo, prawda? Czyli para żyjąca w związku niesakramentalnym rezygnuje z życia seksualnego.
mhm.
No i Szustak mówi, i wtedy wszystko jest okej. Prawda? I ja mam taki przykład, bo ten temat wracał jak bumerang i dawno, dawno temu wymyśliłem taki przykład, że no idę do żony pewnego dnia i mówię, kochanie, pokochałem sąsiadkę i będę mieszkał z sąsiadką, ale no, będziemy białym małżeństwem, zero współżycia seksualnego, więc jak będziesz szła do Komunii Świętej, to zapukaj do mnie, to pójdziemy razem, razem przy, przystąpimy. Prawda? I ten przykład ma zilustrować, że małżeństwo to nie jest tylko życie seksualne i że zrezygnowanie z życia seksualnego z drugą kobietą to nie jest już wszystko w porządku.
Mhm. No, znam tak.
Ale on teraz mówił o białym małżeństwie, czy już nie wspominał?
Wspominał jedynie, że, że jak najbardziej jest to forma akceptowalna, która sprawia, że można przystępować do, do komunii, do sakramentu komunii bez grzechu ciężkiego. Ja znam taką, takie małżeństwo, właściwie no małżeństwo, ponieważ ich relacja to jakby w wymiarze fizycznym to jest jak brat z siostrą, natomiast no, mieszkają razem, chodzą do spowiedzi, kochają się, bardzo świadomie do tego podchodzą.
Ale wcześniej byli w małżeństwach?
On tak, on, on tak, tak, tak.
Znaczy są w małżeństwach z innymi osobami.
Jedna z tych osób jest, jest, ma, ma dzieci już dorosłe, bo to są już starsi ludzie. Ale
I ta jego żona żyje.
chyba tak, nie jestem pewien, ale myślę, że tak. Natomiast to jest taki problem, który, i to też Adam Szustak to uświadomił, że, że właściwie za przyczyną Jana Pawła drugiego jakby weszła, weszła taka norma do, do Kościoła katolickiego, a mianowicie, że ludzie po rozwodach mają swoje miejsce w Kościele. Bo dawniej było tak, że jakby sam rozwód wykluczał ze społeczności wierzących w Kościele, tak jakby, bo była separacja, tak.
No bo była separacja.
I, i bez względu na to, czy ktoś się wiązał z kimś, czy nie, no to, to był jakby pod, pod pręgierzem społecznym, jeżeli chodzi o Kościół katolicki. Dla mnie to jest trudne, przyznaję, bo, no bo uważam, że należy uczynić wszystko, przed, dopóki mamy czas łaski, aby, aby się, aby się pogodzić, aby te, to, co było przyczyną rozpadu, dlatego taką formą, no ja bym pewnie poszedł na separację, no ale moja żona koniecznie chciała się rozwieść. I to dla mnie jest bardzo trudne, bardzo trudne. Może jeszcze powiem, że jedną z głównych przyczyn rozpadu mojego małżeństwa to była właśnie separacja taka polegająca na, na tym, że no, mieliśmy trud, trudną relację jako małżeństwo. Nie? To, to iskrzyło i, i ciągle były jakieś takie problemy między nami.
Ale tam problemy były też natury religijnej, tak?
Religi- religijnej trochę tak, bo moja żona miała dystans do charyzmatyków, a ja byłem liderem.
Związane z podejściem do charyzmatyków.
Natomiast to były też problemy materialne. Oj, przestawiłem coś, komputer. I w związku z tymi problemami naszymi mój ówczesny przyjaciel namówił mnie, żebyśmy pojechali na modlitwę stawienniczą do takiej prorokini, liderki z Torunia, która była na rekolekcjach w Szlembarku wakacyjnych. Moja żona niechętnie, ale się zgodziła. No i to polegało na tym, że, że tam ja czekałem jakby w poczekalni, ona weszła, Beata weszła na tę modlitwę, ta modlitwa się nie udała, bo, bo żona miała dystans do, do tego typu rzeczywistości. Natomiast o, potem była modlitwa nade mną i rozeznanie to prorocze takie było, mianowicie, że a, moja żona jest zdemonizowana, czyli jest pod wpływem złych duchów. I ja, żeby ratować swoje małżeństwo, powinienem się powstrzymać od współżycia. Ja byłem na tyle głupi, że posłuchałem tego. No i nastąpiła separacja. Mieszkaliśmy w takim domu piętrowym, żona na pierwszym piętrze, ja na parterze. No i, i, i to był początek rozpadu. No bo nie chcesz mnie, no to sobie poszukam innej formy życia, prawda? I, i bardzo ostrzegam przed takimi proroctwami charyzmatycznymi, ale też przed podejmowaniem decyzji, które palą mosty, bo, bo wtedy już jest bardzo trudne porozumienie. Natomiast jeżeli jest, są problemy w małżeństwie, to należy uczynić wszystko, tak w sensie pokuty, modlitwy na kolanach, rekolekcji, walki o, o, o sakrament, bo to nie jest, to nie jest walka o nasze małżeństwo, to jest walka o naszą relację z Panem Bogiem w sakramencie małżeństwa. To jest klucz. I nie słuchajcie ojca Adama Szustaka, bo wyprowadzi nas, was w pole i na manowce.
I w grzech.
I w grzech, tak, i w grzech ciężki, śmiertelny.
Na tym kończymy.
Tak, proszę o modlitwę, nie tylko za moje małżeństwo, ale znam wiele małżeństw, które się rozpadły z powodów charyzmatycznych. Za takie małżeństwa w waszych rodzinach, w waszej bliskości. Bardzo tego potrzebujemy.
Dziękuję panu bardzo, dziękuję państwu.